43 pary wzięły udział w 25. jubileuszowym turnieju Mamo, Tato, baw się razem z nami, organizowanym w Powidzu. Zawody odbywają się raz w roku w pierwszą sobotę grudnia. Rodzice wraz z dziećmi podczas rozgrywek mieli okazję do wspólnej zabawy i wzajemnego poznania się. Konkurencje sportowe, test wiedzowy oraz pytania na zgodność odpowiedzi dostarczyły niezapomnianych emocji i dużo śmiechu. Impreza, która łączy pokolenia, od lat spotyka się z dużym zainteresowaniem mieszkańców gminy.
Nie ma lepszej zabawy jak zabawa rodzica z dzieckiem. Wymyśliliśmy ten turniej, czy ja wymyśliłem ten turniej, tak go nazwałem, że jest to rywalizacja drużyny składającej się z rodzica plus dziecka. Przez lata ten turniej cały czas modyfikował, czyli musieliśmy takie konkurencje wprowadzać, żeby umożliwić również mamom startującym z dziećmi wygrać ten turniej, bo najważniejsza jest zabawa, ale też jest rywalizacja.
Rekordzistą startującym wielokrotnie w turnieju był Piotr Migdał z synem Oliwierem. Uczestniczył w zawodach po raz 18. Wcześniej tworzył drużynę z córką Patrycją i synem Rafałem.
Ja zacząłem to w 97 roku z córką Patrycją od pierwszej klasy. I jak tylko mogła już startować, tak od tej pory cały czas startuję. No, opuściłem jeden turniej, bo już pracy no nie mogłem, tu właśnie z Oliwierem. Za pierwszym razem byłem, a tak to z każdym dzieckiem w każdym konkursie startowałem.
Bardzo się cieszę, że tata specjalnie dla mnie przyjeżdża z pracy i możemy spędzić więcej czasu ze sobą, bo tak to nie widzimy się za bardzo, ale chociaż na takich właśnie zabawach możemy się pobawić razem i pokonkurować.
Najlepsi otrzymali nagrody ufundowane przez Urząd Gminy w Powidzu. Listę zwycięzców znajdziecie na twojaslupca.pl.